Świadomy praw i obowiązków
Wynikających z zawarcia małżeństwa,
wynikających z zawarcia małżeństwa,
uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński,
uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński.
I przyrzekam,
że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
Czy świadkowie słyszeli i potwierdzają zgodność złożonych oświadczeń? Tak. <laughs> A zatem, drodzy Państwo, na skutek zgodnie złożonych oświadczeń woli przez obie strony ogłaszam w imieniu Rzeczpospolitej Polskiej, że związek małżeński został zawarty zgodnie z prawem. Od tej chwili jesteście już Państwo małżeństwem. Brawo!